Hej kochani, tu Mari. Dzisiaj będziemy sobie robić kolejne strony z herbatka z kreatywną muffinką. Dobra. I słuchajcie. Niestety dzisiaj nie ma magicznego głosu, bo no nie ma go na razie. Więc ja wam przypomnę, przypomnę wam pewną ważną rzecz. Co trzeba robić codziennie? Subskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby wiedzieć, kiedy wskakują nowe odcinki. Więc tak. Ja już sobie tu mam to. Ja już tutaj to sobie zaplanowałam, tylko znajdę sobie tą stronę, bo zaplanowałam sobie, co będziemy robić. Dobra. A to pamiętacie? Róża. Tak jak kwiat. No może nie róża, ale jakieś kwiatuszki. Mhm. Dobra, ja. Już. Mamy to. To tak. Będziemy sobie robić to. Przeczytam wam. A jaki byłby twój zwariowany shake? Opisz go i namaluj. A tutaj na tej stronie jest napisane: a oto mój magiczny shake muffinkowy o smaku śmietanki i arbuza ze strzelającą posypką na szczycie. No, pyszne jest. Może być też, mój też oczywiście będzie przepyszny. Dobrze, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, w komentarzu, jaki wy byście zrobili swój shake, bo ja robię o smaku ciasteczkowym, tak, ciasteczkowym, bo bardzo lubię ten smak lodów ogólnie. Wy te, jeżeli też lubicie bardzo smak ciasteczkowy lodów, to zostawcie lajka i subika oraz udostępnijcie ten film komuś, swojej najlepszej przyjaciółce, bliskiemu, że bylebyś to zrobił. Ale oczywiście nie tak, że zmuszam, że musisz to zrobić. Nie, tak nie zmuszam. Jeżeli nie chcesz, okej, nie rób. Jeżeli jesteś fanem albo fanką bardzo, no to oczywiście, że super by było, jakbyś zrobił, zrobiła to. Nie znam płci, kto ogląda, więc sorry za takie też właśnie to, bo robiłam już taki środeczek. Fajny? Dobra. To teraz sobie damy takie kropeczki, jakby, że to jest ciasteczkowa posypka. Takie ciasteczka po prostu.
Dobra. Teraz sobie też weźmiemy fioletowy, żeby zrobić taki sobie pyszny jagodowy sosik. Taki sobie zrobimy, że to był najpierw tak na polany, nie? Wygląda to tak. Myślę, że fajnie to wygląda. Teraz sobie zrobimy różową słomkę i bitą śmietanę z watą cukrową. No to będzie cudowne. Dobra. Postaram się jak najlepiej zrobić tą bitą śmietanę. A patrzcie, mi wypadły zęby. <laughs> Dziwnie to wygląda, wiem. Dobra. Hop. Jeżeli mnie lubicie, zostawcie jakiś sobie komentarz, że na przykład uwielbiam cię, nie zmuszam, nie mówię oczywiście, że tak i, i musi być. Ja po prostu przykład daję. Że na przykład uwielbiam cię, super jesteś, nie? Bo wiecie, czego nie traktuję dobrze? Hejterów. Bo po co? Po co hejt? A może jak ja bym tobie tak zrobiła hejt? Tak, do ciebie mówię. Jakbyś na przykład hejtował, nie? Jakbym ciebie teraz hejtowała, to co? No nie miło by ci było, nie? Dlatego po co hejtować ludzi, jak można być dobrym człowiekiem? Więc takie też sobie na odcinkach mówię porady, żeby stał się świat lepszy. Słuchajcie, odblokowałam też wam już te komentarze, więc możecie sobie pisać. Ja piszę, jakie są smaki, czyli ciasteczko, czko, jagoda, kurczę, jakotk napisałam niechcący, dobra, goda i oczywiście, jak to się nazywa? A, wata cukrowa. I napiszę wata. Dobra. Mam nadzieję, że też wam się spodoba oczywiście. I oczywiście mam nadzieję... Słuchajcie, nie bądźcie na mnie źli, że nie w takim odcinku nie nagrałam głosu. Przepraszam, nie wiedziałam, że to tak będzie, więc proszę nie komentować ani nie hejtować, że jakby ej, a ona zrobiła film bez głosu. Po prostu nie wiedziałam. Tak więc proszę nie hejtować te, i takich złych rzeczy nie pisać. Bo ja naprawdę nie chciałam. Po prostu nie wiedziałam, że to się nie nagrywa. Jestem od Wczoraj youtuberką. I mam nadzieję, że się Wam spodobał unboxing paczuszki Friends. A oto mój efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo mi się bardzo spodobał. A ja się z Wami żegnam. Pa!